Dzisiaj można, gdyby ktoś nie znał twórczości Chopina i usłyszał ten utwór, to pomyślał, żeby to jest standard jazzowy.
Mm. Mhm.
No to są fantastyczni pianiści, ale grają dużo i gęsto.
I gesto. I głośno.
I głośno, i tak jak, tak jak na początku rozmawialiśmy, przestrzeń.
Mm. Przestrzeń.
Witam wszystkich. Nazywam się Andrzej Jagodziński. Zapraszam wszystkich do programu Global Jazz Vibes, który prowadzi KarolDobrowolski, w którym mam przyjemność uczestniczyć.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
No i tak powstała ta płyta Wilcze Jagody, też w duecie.
Tak.
Już byłem po...
Kto tą nazwę wymyślił?
Agnieszka.
Agnieszka. Pięknie.
Tak, to Agnieszka brała udział też we wspomnianym Requiem oraz wszystkie piosenki na dekalogu.
Rekwiem. Mhm. Na dekalogu. No.
I także to, jeżeli chodzi o współpracę z wokalistami. Oczywiście Janusz Szrom, Straszni Panowie, panowie Trzej, to pomysł Andrzeja Łukasika,
Straszni panowie, no tak. Aha. Kontrabasista, a obecnie menadżera, prawda?
kontr, kontrabasista i nasz menadżer.
Mhm.
Tak, on wymyślił ten projekt. W jednym jest użyty kwartet, orkiestra smyczkowa nawet może kilkunastoosobowa, w drugim kwintet dęty.
Hmm. Proszę bardzo.
Klasyczny skład, prawda? Flet, obój, klarnet, waltornia, fagot.
Hmm. I piosenki Wasowskiego i Przybory z, z kabaretu Starszych Panów właśnie.
Proszę, po, po, tak, opracowane, strasznie panowie trzej.
Straszni panowie. Pięknie.
Opracowane na jazzowo oczywiście.
Hmm.
I co ważne, bez perkusji.
A. Czyli kto gra w tym składzie?
Łukasik, ja, Szrom.
Okej. Plus właśnie ten kwintet dęty i orkiestra.
Plus te dodatki, tak. To jest trudno zorganizować większe składy.
No właśnie, czyli też pewnie rzadko gracie w tym.
Więc gramy w, w trio.
W trio gracie. Mhm. Nie, no to jest taki ogrom tych wszystkich projektów. Słuchaj, a bym cię chciał...
No jest jeszcze jeden, o którym chciałbym wspomnieć.
Mhm. Tak.
Też płyty nie ma, mianowicie Bach.
Bach. Nominacja do Fryderyka, zgadza się?
Nominacja do Fryderyka, tak, chyba dwa lata temu, czy trzy.
Mhm. Mhm.
Pewne zagadnienie, które chciałbym trochę naświetlić też. Jeżeli mówimy o opracowaniach chopinowskich, to myślę, że pozytywnym aspektem, pozytywnym wydźwiękiem tych naszego, tych naszych wykonań jest to, że to ma charakter chopinowski.
Tak. Mm. Mm.
Że to jednak, tak jak na początku powiedziałem, że ja jestem romantyk.
Tak.
Więc ta muzyka jest romantyczna.
Mhm.
Nawet można by zaryzykować twierdzenie, że gdyby Chopin dzisiaj żył,
Grałby jazz.
albo gdyby jazz w tamtych czasach już istniał,
Tak.
to najprawdopodobniej te frazy
Mm.
byłyby jazzowe, byłyby grane przez zespół. Ja nie wyobrażam sobie, żeby taki improwizator jak Chopin wytrzymał bez <laughs> sekcji rytmicznej, prawda?
Sekcji rytmicznej. Wiesz co, dzisiaj to można sprawdzić przez sztuczną inteligencję, słuchaj.
Tak. <laughs>
No, ten świat i technologia poszły tak do przodu, że można zrobić taką symulację.
Co prawda, co prawda nie było swingu, ale tam bardzo jest blisko do swingu.
Blisko. I te formy, przecież kiedyś mówiłeś też w wywiadzie o formach chopinowskich, miniaturach, które są jak standardy.
To miniatur. Tak. Dzisiaj można, gdyby ktoś nie znał twórczości Chopina i usłyszał ten utwór, to pomyślał, żeby to jest standard jazzowy.
Mm. Mhm.
Tak jak Preludium e-moll czy How Insensitive Jobima, prawda, są absolutnie sklejone.
Mhm. Tak jest. Jobima, dokładnie. Antonio Carlos Jobim, sklejony.
No więc jeżeli chodzi o Bacha, to tak, jeżeli no, mówimy o Chopinie, to jest sposób y, improwizacji chopinowską linią melodyczną.
Mhm. Mm.
No to mamy Bacha, polifonia.
Tak. Polifonia.
Żeby być uczciwym w tym całym podejściu i w tej robocie, trzeba improwizować polifonicznie.
Tak. No jasne.
Czyli niezależne co najmniej dwie linie.
Praca dwóch rąk niezależna zupełnie. Mhm.
Niezależna praca dwóch rąk.
Mhm.
Do tego dochodzi trzeci instrument, kontrabas, który też realizuje jak gdyby trzeci głos tej polifonii.
Tak jest. Kontrabas. Mm.
W, w którejś recenzji nawet było napisane, że i Czesław również wpisuje się w tą linię polifoniczną, używając tylko instrumentów perkusyjnych.
Mm. Tak. Mm.
Więc to wyzwanie jeszcze przed nami stało, które trzy lata temu czy tak, zostało zrealizowane,
Tak. Mhm. Ze z zespołem muzyki dawnej, prawda? A, a,
to jest co innego jeszcze.
to jest co innego jeszcze.
To jest jeszcze co innego.
O, jeszcze co innego. Okej.
Płyta, o której mówię, jest tylko w trio.
Mhm, okej.
Natomiast później powstał pomysł, który wymyślił jeden z dyrygentów,
Mhm. Który? Dyrygent?
Dyrygent, trzeba będzie to wyciąć, zanim sobie przypomnę, jak on się <laughs> nazywał.
No, spokojnie.
Marcin, może, nie, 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 z Poznania.
Nałęcz Nasiałowski? Nie. Z Poznania.
Ale świetnie sobie radzący, ponieważ z nim graliśmy muzykę polską któregoś razu w Poznaniu, gdzie jest użyta też,
Mhm. Mhm.
gdzie jest też użyta orkiestra smyczkowa.
Tak.
Nie przypomnę sobie niestety
Nie szkodzi.
po tym covidzie.
<laughs> Nie szkodzi. Tylu artystów, że tak powiem. Muzyka polska.
I on zaproponował, żeby nagrać to z zespołem muzyki dawnej, żeby opracować Bacha. No oczywiście jest Agnieszka też, bo to były kantaty, fragmenty oczywiście kantat czy innych wokalnych utworów głównie.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Płyty nie ma z wiadomych względów.
Mhm. Rozeszła się.
Nie została w ogóle nagrana.
A.
Też z wiadomych względów.
Aha.
No więc, no więc to jest ten Bach, to jest ta polifoniczna improwizacja.
Tak.
I to mi się wydaje warte uwagi i warte opowiedzenia o tym,
Tak.
bo no, muszę się trochę pochwalić, jeżeli można.
To jest jak najbardziej wskazane, żeby to zrobić.
Tak jak też w, w jednej recenzji, w recenzji napisanej przez Piotra Kałużnego, zresztą,
Pianistę Piotra Kałużnego z Poznania zresztą.
zresztą pianisty tak, jazzowego z Poznania, który w recenzji napisał, że no, jest to zupełnie krok, nowy krok w muzyce jazzowej, improwizacja polifoniczna, oparta na utworach z tamtego okresu, czyli Bach.
Wybit... Tak. Mhm. To jest. Mhm.
No oczywiście y, ta polifonia nie może być taka stricte dokładna.
Mhm.
Jeżeli ma, mamy fugę, to to, nie, to jest chyba nie sposób wyimprowizować fugę na, na bieżąco z sekcją.
Tak. Mhm. Tak.
No ale jakieś namiastki polifonii, frazy, które to, to, uda, udało nam się
Mhm. Zostają. Mhm.
wyartykułować.
Tak.
Także jeżeli, jeżeli już mówili o tym, mówimy o tym, że chciałem się pochwalić, to właśnie nową ścieżką, którą potwierdził Piotr Kałużny, rozumienia Bacha i, i muzyce jazzowej.
Rozumienia Bacha w muzyce jazzowej.
Może nie tylko Bacha, bo improwizować można każdą muzykę, polifonicznie też.
Mhm. Jasne. Mhm.
No ja też na przykład Enrico Pieranunzi, jeden z moich ulubionych pianistów, nagrał płytę z utworami Scarlattiego. Nagrał również płytę z utworami Debussy'ego oraz płytę z taką mieszaną, gdzie są, gdzie są różne. Jest Siciliana Bacha, jest, są utwory Debussy'ego, jest Gymnopédie Satie. Znasz te nagrania?
Niestety nie znam, ale to w tej sytuacji poszukam tego.
No, tak jest. Jest jeszcze Dimitri Naiditsch, o którym ci opowiadałem.
No jest nasz...
Nie wiem, czy żeś...
Tak, tak, słuchałem tego.
Czy... No i jak, jak, jak ci...
Bardzo ciekawe.
No właśnie. Dimitri Naiditsch, ja Dimitrija poznałem przez Didier Lockwooda, bo był jego współpracownikiem. Robili wspólnie jazz operę. Le Jazz la Diva to się nazywało, dwie części. No i oprócz tego też grali w, w zespole. No.
No i jest nasz Dominik Wania, który nagrał Ravela.
Ravela, tak jest.
Prawda? Więc od pewnego czasu jakoś te dwa światy muzyczne się jednak zbliżają do siebie.
No. Się przenikają coraz bardziej i coraz bardziej się lubią, mam wrażenie również, że to już nie jest, nie jest ten taki antagonizm, że Jezu, ty jazzman, ja klasyk, tylko muzyk jest, że tak powiem, z korzyścią ogólnie dla muzyki.
Tak jest. Tak. Tak jest.
Po prostu są te, są te muzyczne rendezvous, są te muzyczne spotkania coraz bardziej liczne.
Dla obu światów.
Mm. To nawet w wywiadzie chyba wspólnym Michała Urbaniaka i Jerzego Maksymiuka było powiedziane takie zdanie, że Bóg wymyślił muzykę, a człowiek podzielił ją na style i kategorie. Mm.
Bardzo ciekawe.
Tak. Słuchaj, chciałem cię zapytać o duety. Duet jest taką formą muzyki kameralnej, czyli też no, można powiedzieć, że jest od razu odniesiony do jakiejś konkretnej formuły i do jakiegoś konkretnego okresu i stylu. Z jakimi instrumentalistami grałeś właśnie? No wiesz, mówiłeś, o, że pierwszy koncert z Giovanni Mirabassim był w duecie. A czy na przykład a propos Giovanniego, jeszcze roz, rozszerzę to pytanie, czy mieliście też wspólne duety fortepianowe? Zdarzyło wam się coś takiego?
Jeden utwór na płycie C minor, jeden standard jest nagrany na dwa fortepiany.
Mhm. Aha.
No i to właściwie taki jedyny przypadek.
Który utwór?
My Romance.
My Romance, standard po prostu, My Romance.
Standard po prostu tak.
Mhm, mhm. No a z innych instrumentalistów z kim? Jak to? Poza wokalistami,
No to były sporadyczne, jeżeli były. W tej chwili nawet nie potrafię sobie przypomnieć.
z Robertem Majewskim, z Ptaszynem, z Heniem Miśkiewiczem.
Tak, ale to tak jak powiedziałem, sporadyczne, sporadyczne spotkania wynikające z aktualnych tam potrzeb chwilowych.
Sporadyczne. Mhm.
Natomiast na dłuższej współpracy nie było.
A czy miałeś okazję grać z Tomaszem Stańko?
Nie, no miałem okazję raz nagranie z Dorotą Miśkiewicz i Tomaszem Stańko i ja.
Nie przypomnę sobie nawet na jakiej płycie, na jakiej płycie, ale tylko raz i jeden, jeden utwór.
Okoliczności. Aha. Jeden utwór. Okej. Słuchaj,
No to była, to jest inny świat. Ja nie potrafię się bardzo poruszać w tym takim jakiejś rozszerzonej tonalności. Powiedzmy, tym bardziej jeszcze tych kilkanaście lat temu jeszcze mniej potrafiłem.
no właśnie chciałem, bo to pytanie, które teraz chcę zadać, wynika właśnie z, że zahaczyłem o Tomasza Stańko. Właśnie, czy zdarzyło ci się grać free jazz?
Nie pamiętam. A nawet jeśli, jeśli się zdarzyło, to nie robiłem tego z przyjemnością.
Rozumiem.
Musiałem zagrać bez przyjemności.
Bez przyjemności. Rozumiem.
Wiesz, no ja jestem przedstawicielem jednak określonej generacji, wykształconej na określonej tradycji muzycznej w określonym czasie i to, co się działo w wieku lat kilku, kilkunastu, zostaje w tobie na zawsze.
Jesteś melodykiem. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Mhm.
I takie odejście od tych y, przyzwyczajeń, od tych korzeni jest trudne.
Tak.
Poza tym nie, nigdy mnie nie ciągnęło, nie kręciło mnie to, żeby zostać frytowcem.
Nie ciągnął. Mhm. Mhm. Jasne. Ale takie doświadczenie, wiesz, może być fajne. Mi się wydaje, że ta muzyka jest fajniej ją grać niż jej słuchać.
Tak, to się zgodzę z tobą. <laughs> Słuchać jest trudniej, bo trudno znaleźć jakiś sens w tym wszystkim.
Słuchać jest trudniej.
Jeżeli grasz, to... Ale nigdy, ja nigdy nie byłem, nigdy mnie w tą stronę nie ciągnęło, wiesz, nigdy mnie nie kręciło i, i,
Rozumiem, rozumiem. No właśnie, czyli jak odebrałeś, przecież był ten okres w tej, no, w wolnej już Polsce, jak powstał, powstał nurt zwany jazzem i był zespół Miłość. Jak to, jak ci, jak się na to zapatrywałeś? Jak
i ja potrafiłem, potrafiłem docenić umiejętności poszczególnych muzyków, prawda?
muzyków?
I bardzo mi się podobał, muszę powiedzieć, Mikołaj Trzaska, który, prawda, o ile wiem, nie jest wykształconym muzykiem, ale klimat, który on potrafił wytworzyć tymi dźwiękami, był bardzo przyjemny, bardzo miły.
O, proszę. Mhm. Tak.
Tymon chyba jest też bardzo kreatywnym człowiekiem.
Mhm.
Mimo że do jazzu, do klasyki, do klasycznego jazzu, do umiejętności, do wiadomości jest daleko, ale to nie zawsze chodzi o to.
Tak. Mhm. Tak. To prawda. Mhm.
To nie zawsze o to chodzi, żeby wiedzieć, co się gra w którym momencie, czy to się zgadza z harmonią, czy nie.
Mhm. Tak, tak.
Ja bardzo lubiłem słuchać w, lat, w końcówce lat siedemdziesiątych, początku osiemdziesiątych taki zespół Sesja.
O!
Nie wiem, czy to ci się coś mówi.
Nie, nie obiło mi się o uszy, chętnie się dowiem.
Sesja siedemdziesiąt osiem, sesja osiemdziesiąt.
Mhm.
Przybielski, Czajkowski, to jest to, to kontrabasista.
Andrzej Przybielski. <laughs> Wojtek Czajkowski.
Wojtek Czajkowski.
O.
Tak, i prawda, więc oni wy...
Popularny Czaja.
Popolonice i, i, i koledzy.
Tak.
Klimat, który oni wy, wytwarzali, był bardzo miły do słuchania, mimo że to była muzyka takiej, jak, jak to się czasami mówi, latającej ryby.
<laughs>
<laughs> To nie miało nic wspólnego z, z, z harmonią, z, z konkretnymi frazami, z improwizacją, ze zgodnością.
Hmm. Tak.
To było takie odlotowe, można powiedzieć free.
Mm.
Ja zresztą nie wiem, co to jest free, czy to jest free, czy muzyka otwarta.
Mm. Tak, muzyka otwarta.
Ale tam było dużo przestrzeni i to mnie też wciągnęło.
Tak.
Lubiłem, był, był klub Akwarium, w którym na Emilii Plater, w którym oni czasami grywali.
Tak. Stare akwarium na Emilii Plater.
Ja bardzo chętnie przychodziłem, przychodziłem tego słuchać.
Mm.
Więc jeżeli chodzi o free, to takie jest moje doświadczenie.
Bardzo ciekawe. A tacy pianiści na przykład jak Cecil Taylor, jak
No to są fantastyczni pianiści, ale grają dużo i gęsto.
i gesto, i głośno.
I głośno, i tak jak, tak jak na początku rozmawialiśmy, przestrzeń.
Mm. Przestrzeń. Mhm, mhm. No słuchaj, wieńcząc tą naszą wspaniałą rozmowę, niezwykle ciekawą, chciałem cię zapytać o twoje plany artystyczne na najbliższy czas. Co ciekawego się będzie działo, że tak powiem, u Andrzeja Jagodzińskiego?
Jeżeli pozwolą na to warunki, wiadomo jakie, mamy co najmniej materiał na dwie płyty.
Budżetowe. Mhm. Wspaniale. Mhm.
Nie będę oczywiście nic zdradzał.
Rozumiem.
To, to by było, jak gdyby, to by były plany na najbliższe miesiące.
Mhm.
Menadżer jest dosyć sprawny, więc miejmy nadzieję, że uda się to zorganizować.
Tak.
Jedna płyta jest, może powiem o jednej tylko, do tekstów Jana Wołka.
No już, już była płyta jedna do Jana Wołka, zdaje się, ze, z Januszem Stroblem. Prawda?
Tak, tak, no ale to były kompozycje Strobla, ja byłem jako akordeonista.
Akordeonista. Mhm.
Natomiast to są moje kompozycje do jego tekstów w świetnej formie.
Mhm. Tak.
To jest w ogóle wszechstronny artysta, malarz, poeta, muzyk.
Mhm. Tak. Znawca piłki argentyńskiej?
<laughs> Tak? Nawet nie wiedziałem.
Tak. Futbolu latynoamerykańskiego. Tak, tak, tak. Jan Wołek.
Nawet nie wiedziałem.
Mhm.
Więc świetne teksty, mocne.
Mhm. Tak.
Jeżeli uda się znaleźć kasę,
No to życzę wam tego, żebyście znaleźli kasę.
To spróbuję, tak, i to, to jest taki po prostu rasowy jazz.
Mhm.
Myślę, że to, nie, to już nie zahacza o piosenki, tak jak te wcześniejsze rzeczy.
Tak.
Tu starałem się robić, ale że, że starałem się to rasowy jazz środka,
Rasowy jazz środka. Straight ahead. Mhm.
tak. I no być może, jeżeli warunki pozwolą, znajdziemy takich też rasowych solistów środka, instrument, instrumentalistów dętych.
Mhm. <laughs>
I zrobimy to.
Bardzo miło.
Chociaż to byłoby też coś innego niż to, co się dzieje w tej przestrzeni, czyli wokalno-instrumentalnej u nas.
Mhm. A wiesz o tym, tak z takiej ciekawostki, no już w ogóle wieńcząc wszystkie te pytania, że Maciej Strzelczyk z Jarkiem Małysem, świę-, obydwaj świętej pamięci, wymyślili formułę Chopina na strunach.
Tak. Słyszałem. Słyszałem tylko tytuł, natomiast muzyki nie słyszałem.
Mm. Mam w tej chwili przyjemność niejako kontynuować dzieło Maćka i, i grać Chopina na skrzypcach właśnie z jego kolegami. Się zastanawiałem nad tym, czy by kiedyś nie połączyć wspólnie sił i tego Chopina właśnie
Fortepianowego w moim wykonaniu, tak?
fortepianowego po-, tak, połączyć
Ze stringiem.
ze stringiem.
<laughs> Słuchaj, ja jestem otwarty na, na, na wszystkie propozycje, szczególnie na taki temat.
No to bardzo mi miło, będziemy myśleć w takim razie. Dziękuję Ci bardzo za tę fascynującą rozmowę o jazzie i o życiu. Moim i Państwa gościem był Andrzej Jagodziński.
Dziękuję.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.